Ty nie wejdziesz do mojego auta, ty nie jesteś artystą, ty jesteś zboczeńcem.
Ja nie wejdę? Ja muszę wejść. Marek, Marek, muszę wejść.
A nie wejdziesz do mojego auta.
Dlaczego? A nie daję się.
Nie, jest, nie jesteś artystą.
Jestem artystą takim jak ty.
Nie jesteś modelem.
Też jestem artystą.
Nie jesteś modelem.
Jestem.
Nie wejdziesz do mojego samochodu.
Wejdę, wchodzimy.
Uwaga! Film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Marek najprawdopodobniej robił zdjęcia gejowi, który później dobierał się do niego. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Masz mój stary aparat?
No mam twój stary aparat, po co ci on potrzebny jest?
Daj. Siema, jestem Marek. Dzisiaj zaczynam kolejną pracę, bo jak widać skończyłem przed chwilą tą, w której byłem przed chwilą i teraz zostanę fotografem, więc no musiałem się jakoś ubrać, tak? E, będę musiał również zmienić troszeczkę swoje nastawienie do życia, będę musiał być taki bardziej delikatny, bardziej czuły, bo będę dzisiaj zachowywał się jak prawdziwy artysta. Ukończyłem dwuletni kurs i mam teraz, no kiedyś tam ukończyłem, ale wiedza pozostała.
Kiedy?
Specjalnie się ubrałem i dzisiaj będę robił zdjęcia dziewczynom. Wcześniej już dałem ogłoszenie, aby przychodzili na darmową sesję zdjęciową i pamiętajcie jeszcze o tym, że jeżeli na moim kanale będzie mów,
Trzy miliony subskrypcji.
to wtedy kamerzysta?
No zdejmę worek, no.
Dokładnie, trzy miliony subskrypcji i kamerzysta zdejmuje worek. Także subskrybujcie mój kanał.
Ma Marek, ale ja się boję, że oni to za szybko wbiją. W sensie oni bardzo szybko to wbijają, te subskrypcje i zaraz będą chciał ściągnąć ten worek.
Cóż kamerzysta, mi zależy na tych trzech milionach, wszyscy o tym wiedzą. Wbijają oczywiście szybko te subskrypcje i jeżeli będą nadal tak szybko wbijali subskrypcje, to ja będę zadowolony.
No dobra, no, no w sumie ja też będę zadowolony, bo sto koła dostanę.
Chociaż rzeczywiście mogliby szybciej, tak? Dobra, to w takim razie
No niestety kierowcy dzisiaj nie ma, Marku.
niestety kierowcy dzisiaj nie ma, ponieważ ma wolne weekendy i czasami jeszcze dostaje ode mnie wolne tygodnie.
A dlaczego w ogóle dajesz mu wolne, a mi nigdy?
No bo ja go lubię, jakby na to nie patrzeć, on jest w porządku dla mnie. Nie?
Aha.
Także muszę sam otworzyć drzwi, nie? To jest najgorsze, szkoda, że go nie ma. To co? Zapraszam do oglądania.
Marek, co robisz?
Ty, pokazać wszystkim twój ryj bez worka? Och. Kamerzysta bez worka. Powiem ci tak, troszeczkę mi się nie podoba to, że ja tutaj jako profesjonalny fotograf muszę stać i czekać, zwłaszcza że ubrałem dzisiaj ym, tak zwane y, cieńsze buty, tak, żeby po prostu ludzie, którzy przychodzą na te zdjęcia, potrafili się utożsamić z tym fotografem, bo mimo że mam ten certyfikat, to że jestem fotografem, to oni muszą po prostu widzieć po tym, jak jestem ubrany i jakie mam buty, rzeczywiście ja im wykonam dobre zdjęcia, bo im zrobię dobre zdjęcia, tak?
Jaki ty certyfikat masz? Aha.
Więc to nie jest dobre.
No nie wiem, Marku, ja nie wiem, czy ta osoba w ogóle przyjdzie, bo daliśmy ogłoszenie, że robisz foty za darmo laską.
Kamerzysta. Ja nie robię nagich zdjęć, ja robię normalne zdjęcia, jako profesjonalny fotograf i po prostu powinni wiedzieć i się znać na...
Ja przyszłam na te zdjęcia.
O, cześć, przysłałeś nam zdjęcia, cześć. O, hej kochanie, hej. Ale to może ja się troszeczkę tutaj rozejrzę za tobą, bo wiesz, to tak fotograf każdy musi zobaczyć. Spodziewałem się czegoś więcej. Ty, ty sądziłaś, że, że tutaj robimy zdjęcia, tak? Ja jestem fotografem, tak?
I po prostu tutaj od razu widzę, że ty tak nie nadajesz się do tego. Nie, nie nadajesz się, to jest oczywiste. Zgodzisz się ze mną, prawda?
No nie wiem, no dziewczyna przyszła na zdjęcia, dałeś, że dla każdego zdjęcia za darmo.
Jak y, pierwsze zdjęcie nie wyjdzie, to ja mam to w dupie i dalej więcej zdjęć nie robię. Żeby było jasne, bo ja nie będę tutaj stał nie wiadomo ile czasu, robił te zdjęcia, dlatego zrobimy jedno zdjęcie, jak nie wyjdzie, no to ja to pieprzę. Chodźmy zrobić zdjęcia. Patrz, patrz, widzisz te drzewa? Widzisz to drzewo? Widzisz, jak ono wygląda? Tutaj zrobimy zdjęcia. Chodź, chodź, zapozuj tutaj. Ale to drzewo to nie jest sesja świąteczna, to jest sesja styczniowa.
No dobra, no to
Robimy zdjęcia przy drzewie. Zrobię zdjęcia profesjonalne.
piękne.
O, jestem fotografem tutaj.
Ale na tle tych samochodów?
Spokojnie, spokojnie. Tutaj będzie rozmyte. A ja potrzebuję, żeby światło mi wpadało do obiektywu, żeby te zdjęcia wyszły mm, ostre jak żyletka.
Marek, ale na odwrót się robi, w sensie pod światło się robi.
Ty jesteś operatorem, kamerzystą. Ja jestem fotografem. Tak, weź to tak drzewo, obejmij, obejmij te drzewo. O tak, i może jeszcze tak się do tyłu. O nie, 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 tutaj z tej strony stań i tak wiesz, tak, tak do tyłu.
Z tej strony.
Że jak już chciała to drzewo no, schwytać, tak? Ja chciała. O, idealnie, idealnie, idealnie. O, czekaj, czekaj, czekaj. O, ale no, zdjęcia. Jeszcze, jeszcze jedno. Dobra, chodź, obejrzymy zdjęcia. Ty, widzisz to? Nie no, dziewczyno, ty się nie nadajesz. No, jak te zdjęcia wychodzą? Jakieś rozmazane?
Ale to ty, Marek, rozmazałeś.
To jest, to zdjęcie jest rozmazane. No dziewczyno, weź zdejmij tą kurtkę, bo ta kurtka wszystko zasłania. Dwa lata się uczyłem na fotografa. On ci potrzyma kurtkę. No ustaw się, dziewczyno. Jak tutaj zdjęcie na mnie wyjdzie, to ja stąd idę. O, o, widać, widać już teraz dobrze. A weź to drzewo, obejmij jeszcze raz. O, jeszcze raz obejmij.
Objąć?
Tak, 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 z tej strony. I, idealnie, idealnie, idealnie. Zobaczymy. Czy, czy ty to widzisz? Ty widzisz to zdjęcie? Bierz tą kurtkę.
O już, zakładam.
Marek, ale co robisz? Marek, co robisz?
To jest zbrodnia.
Jaka zbrodnia?
To jest zbrodnia. Ta, ta dziewczyna chciała dostać darmowe zdjęcia. Nic się ode mnie nie dostanie. Żadnych zdjęć nie będzie. Tylko mój czas marnuje. Idzie.
Witam, jestem z ogłoszenia.
O, cześć. Poprzednia dziewczyna niestety nie nadawała się do robienia zdjęć, dlatego przyszła teraz kolejna. Cześć, witam.
Cześć, jestem Julka.
Jest... Jestem Marek. Jestem ogólnie tutaj fotografem. Dwa lata robię zdjęcia, jestem prawdziwym artystą, dlatego chcę, żeby te nasze zdjęcia wyszły no jak najlepiej, dlatego muszę cię najpierw obejrzeć. Weź jakoś tutaj zapozuj, bez aparatu, zapozuj.
No dobrze, pierwszy raz y, jestem na takiej sesji, więc możesz jakoś mi pomóc?
Nieważne, modelką może być każda dziewczyna, weź zapozuj, jakbyś, no nie wiem, chciała połknąć niebo, o, tak, zrób to tak, tak?
Dobrze. Dobrze.
To ja obejrzę tutaj.
Połykam niebo.
Nie, nie nadajesz się.
Y, to co, mam zmienić nogę? Co, co mogę zrobić?
Nie nada... No zapozuj inaczej, dziewczyno.
Y, czy, czy po prostu może usiądę?
Dziewczyno, zapozuj. Jak ty modelką jesteś, to modelka się sama powinna ustawić.
Ym, dobrze. Czy tak jest okej?
Ja tutaj... Nie, nie, nie. To... No bo możemy z...
Nie, nie, to jakoś bardziej artystycznie, tak?
Może wejść tutaj usiąść. Ja zrobię zdjęcia, zobaczymy, czy się nadajesz.
Tak, dobrze, dobrze. Chyba muszę wystawić jedną nogę, wiesz? Tak, tak będzie okej?
No nie wiem, moim zdaniem to słabo wygląda.
Może druga?
Ja dwa lata się uczyłem, ja mam certyfikat, jestem fotografem.
No to pomóż mi.
Jesteś modelką, sama się powinnaś ustawić, ja zrobię zdjęcie. Tak jak, ale ja ci mogę, ja ci mogę powiedzieć, jak ja widzę to zdjęcie.
Ale nie jestem top model.
Dla mnie to zdjęcie będzie zatytułowane Niebo jest smaczne, także połknij je, połknij, patrzcie w niebo, na te piękne chmury. O, zobacz, patrzcie, patrzcie.
No cudowne.
I ja zdjęcia teraz robię, dobra?
To mam patrzeć na niebo, tak?
Patrzcie, patrzcie na niebo, ja już chciałem je połknąć. O, o, o. O, robimy zdjęcia. Dziewczyno, skąd ty żeś się urwała?
Tak, tak, jak wyszło, pokaż.
Skąd ty żeś się urwała?
Ale przecież ono jest rozmazane, przecież ono jest rozmazane.
No to jest skandal.
Dla...
To jest skandal. Zobacz, nie potrafi zapozować.
Ale to, to, to nawet nie jest ostre.
Widzisz? Dziewczyno, czemu tutaj przychodzisz? Chciałaś mieć zdjęcia za darmo, nie będzie żadnych zdjęć. Widzisz to?
Przepraszam, ale ja mówiłam, że nie jestem modelką.
No to zapozuj mi inaczej. Usiądź. Może, nie wiem, może jak nie umie...
A może mam się położyć?
Jak nie umiesz połknąć jeba, to połknij trawę chociaż, nie? Ziemię połknij, cokolwiek połknij.
Jeszcze się zakrztuszę.
Beton. Cokolwiek. Masz pokazać, że coś jesz, tak? A nie, że stoisz po prostu.
Mhm. To może będę gryźć palec.
No to gryź palec, jak widzisz to. Jak widzisz, że gryziesz palec, to to będzie, że żresz skórę. Zróbmy zdjęcie.
Okej, to spróbujmy jeszcze raz. Myślę, że teraz się uda.
To jedz ten palec.
Rozumiem cię, masz super wizję.
Jedz palec.
Okej.
Jeszcze jedno zrobię. Zobaczmy, jak wyszło.
Teraz wyszło? No i znowu nie wyostrzyłeś.
Widzisz to?
No nie jest wyostrzone, Marek.
Nie. Ile tutaj zdjęć zrobiłem? Nie, nic z tego nie będzie. Nie, nie, nie potrafisz pokazać tego.
Wydaje mi się, że jesteś trochę nadęty. Przepraszam, nie znamy się, ale...
Słuchaj, ja jestem artystą, jestem artystą, ja widzę, co tutaj musi być na tym zdjęciu. Ty miałeś zjeść cały świat.
Ale ty mi nie powiedziałeś nawet. Ja nie wiem, co mam zjeść.
Cały świat miał być w twoich rękach, w twoich ustach. To dziewczyno, weź stań chociaż obok tego drzewa, drzewo sfotografuj, jak ty nie potrafisz stać.
Dobrze.
Obok drzewa, drzewo będzie tutaj...
Ono nam pomoże na pewno. Ja jestem pewna, że teraz się uda.
No, na, na, albo weź się tutaj połóż.
Dobrze, a może mam się rozebrać?
Nie, nie, nie robimy tutaj sesji erotycznych.
Aha, dobrze, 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 rozumiem.
Zrobilibyśmy sesję erotyczną, jakbyś tutaj umiała.
E, w jaki sposób? Przodem czy tyłem? Bokiem?
Jak chcesz, ja i tak tutaj na drzewo patrzę.
Dobrze, położyć tak, jak jakbym leżała na polanie, tak?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
Leżę na polanie.
Robię zdjęcia. Jak to wyszło?
Patrz na to.
A może zmienię pozycję?
Co ty, Marek, zrobiłeś?
Dziewczyno, ty nie nadajesz w ogóle do tego. Jak tutaj nawet ciebie nie widać na tym zdjęciu. Ty chcesz mieć za darmo zdjęcia ode mnie?
Przepraszam, ja słyszałam, że mogę być duchem.
Jestem artystą. A ciebie na tym zdjęciu nie widać. To ja...
To może jestem wampirem.
Patrz, to ja mogę sobie stanąć tak, zrobić zdjęcia i mam lepsze zdjęcie. Bo tutaj jeszcze twoja kurtka mi zasłaniała.
Ale już pan mnie naprawdę stresuje. Nie, nie wychodzi ani jedna fotografia i ja nie uważam, że to jest z mojej winy.
Nie. To, to się nie nadaje. Nie nadaje się dziewczyna do robienia zdjęć. Nie nadaje się.
To ja stanę.
Pani już będzie lepsza, bo tutaj ja fotografuję, drzewo chciałem sfotografować i nic nie ma.
Mnie nie widać.
Ja stąd idę. Nie ma zdjęć.
Przepraszam, ale naprawdę chciałam spróbować.
E, sorki za niego.
Przykro mi naprawdę.
No nie wiem, sorry. Sorry, że tak wyszło, nie? I co, Marek? Nie wyszło.
Jak następna osoba się nie nada, to ja walę te zdjęcia. Nie będę robił już tych zdjęć. Jak następna osoba się nie nada, to ja idę stąd do domu, nie będę robił nikomu zdjęć za darmo, tak?
No dobra.
To czekamy na kolejną osobę. Gdzie jest ta kolejna osoba?
Cześć, Maruś.
Co? Ale, to, ej, co?
No co, jestem właśnie z ogłoszenia.
Ale miała być cała dziewczyny.
A mogę być ja.
Czemu ty mnie pocałowałeś w policzek?
Bo wiesz, fajny jesteś.
Ale miała być dziewczyna do zdjęć.
A nie przejmuj się.
A ja, ja tutaj robię sesję.
A może być tak.
No człowieku, ty nie jesteś modelką, ty jesteś facetem.
A to tylko, to tylko zdjęcia. Ale to tylko zdjęcia, słuchaj.
Ja mam ci zrobić zdjęcia?
No jasne.
A jak ja mam ci zrobić zdjęcia?
No normalne.
Jak ja jestem fotografem, dziewczyny mogę fotografować tylko.
Już ty wszystko umiesz.
Dwa lata się uczyłem na fotografa.
Tyle wystarczy.
Daj mi się zastanowić, bo ja, bo ja nie wiem, ja muszę mieć jakąś wizję na ciebie, tak? I czemu ty mnie w ogóle pocałowałeś? Dlatego nie rozumiem. Dobra, pomińmy, ja ci zrobię te zdjęcia, okej?
Dobra.
Bo, bo ja umiem zrobić zdjęcia każdego, tylko ja muszę mieć jakąś wizję na te zdjęcia. I mnie już troszeczkę podirytowałeś swoim zachowaniem.
A nie nerwuj się, Maruś. Spokojnie.
Nieważne, ja jestem, ja jestem foto, fotografem i zamierzam dobrze wypełniać swój zawód, więc, więc jakby zrobić tutaj te zdjęcia.
Spokojnie.
Tutaj, tutaj, tu, ale tutaj jest brud, tutaj nie można zrobić zdjęć.
Tam może chodźmy.
Ja ci zrobię te zdjęcia, tylko zachowuj się spokojnie.
Dobra. Dobra, no Marek.
Spo, spokojnie się zachowuj.
Bo dawaj, robimy te zdjęcie szybciej.
Dobra, słuchaj kolego, na schody, tutaj na schodach zrobimy zdjęcia. O, już ciebie widzę na tych schodach.
O.
Usi- usiądź tam na tych schodach.
Dobry pomysł.
Usiądź na tych schodach, tak jakbyś chciał te schody mieć na własność dla siebie, tak? Może jeszcze obok barierki, że wiesz, że tak się trzymasz, tak, taki silny jesteś, że się trzymasz tej barierki.
Dobra.
O, idealnie, idealnie stoisz. O, już robię zdjęcia, zrobię zdjęcie.
Koszuleczkę zdejmę.
Tak chcesz? Ale weź się ubierz, bo to jest zimowa sesja.
Co ty, gorąco jest.
Mam ci zrobić takie zdjęcia? Dobra, słuchaj, ty mi powiedz, czy ty jesteś na tyle kompetentnym modelem, żeby mi dyktować, tak?
Tak.
Uważasz, że to będzie dzieło sztuki, jeżeli zrobisz takie zdjęcie.
Tak, jestem bardzo przekonany.
Dobra, to ustaw się, ja ci zrobię zdjęcie.
Dobrze.
Ustaw się. Jesteśmy obydwoje artystami, tak? Obydwoje czujemy to, że chcemy zjeść te schody, tak?
Tak, chcemy.
Zrób zdjęcie.
O, o, robię zdjęcie. O.
Wyszło? Super, prawda?
Zobacz.
Ale super.
Nie, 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 to nie jest jeszcze to. Ty miałeś połknąć barierkę.
To nie jest jeszcze to.
Ta barierka, to musisz tak się trzymać, jakbyś, jakbyś chciał połknąć, a ona była cała twoja.
Połknąć. No jasne, ciebie mogę połknąć.
Ta, ba ta barierka. Ja, ale nie, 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 barierkę, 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 barierkę.
No jasne, mogę. Ciebie też mogę. Nie denerwuj się, Marek, spokojnie. Gdzie ty uciekasz? Marek! Marek, chodź tu! Marek, stój! No nie, uciekł. Marek! Chodź tu!
Kamerzysta, ja jestem artystą, chodź!
Marek, chodź tu! Gdzie ty uciekasz? Chodź.
Co tu się kurwa dzieje? <laughs>
Ej, kamerzysta, weź mnie uratuj.
Chodź tu. Co ty robisz?
Weź mu coś powiedz.
No chodź, nie uciekaj. Czemu się stresujesz?
Zostaw, zostaw.
Czemu tak niedostępny?
Zdjęcia ci zrobię. A ci zrobię zdjęcia, ale zostaw. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, dobra. Dobra.
Jestem artystą.
Na pewno?
I ja muszę zmienić obiektyw w samochodzie.
Dobra, zmienię.
Chodź, zmień mi obiektyw. Szybko.
Tylko szybko, tak?
Ja czy ja muszę sam.
Dobra, dobra.
Ja sam zmienię obiektyw, poczekajcie tutaj na mnie, bo ja wybiorę idealny obiektyw. Albo ty chodź, kamerzysta, chodź.
Dobra, czekamy.
Do samochodu. Zmienić obiektyw. Ty nie wejdziesz do mojego auta, ty nie jesteś artystą.
Marek, czekaj. Ja nie wejdę? Ja muszę wejść, Marek!
Ty jesteś zboczeńcem.
Marek, muszę wejść.
A nie wejdziesz do mojego auta.
Dlaczego? A nie denerwuj się.
Nie jest, nie jesteś artystą.
Jestem artystą takim jak i ty też jestem artystą.
Nie jesteś modelem. Nie jesteś modelem.
Jestem.
Nie wejdziesz do mojego samochodu.
Wejdę, wchodzimy. Słyszysz?
Nie wejdziesz do mojego auta.
Wchodzisz, wchodzisz, nie gadaj.
O kurwa.
Ej, ej, zostaw!
Marek, nie uciekaj!
Wygoń go stąd. On nie jest do tego. Wygoń go. Słyszysz? Ty. Ja uciekam, a ty go wygoń.
Marek.
Ty, on ucieka.
O nie.
<laughs> Ale go wyrwałem. Okej, ja jestem aktualnie na stacji, kupiłem sobie bardzo dobrą kawkę, taka mm, pyszna kawka. Mm, mm, mm. Super kawka. W każdym razie, no cóż, Marek nie wrócił na wskazane miejsce, także musiałem odjechać, no bo przecież nie będę czekać na niego nie wiadomo ile. Nie wiem, czy ten typ go finalnie dorwał, czy go nie dorwał. Mam nadzieję, że go nie dorwał, bo grubo to wyglądało. No cóż, no ale muszę jakoś zakończyć ten odcinek, także no nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Tutaj wam powinno się coś wyświetlić. No i tutaj wyświetlą wam się ostatnie filmy. Pamiętajcie, że jak będzie trzy miliony subskrypcji, to ściągnę worek. Także subujcie. Do zobaczenia.